W pierwszej kolejności przejdziemy sobie do części teoretycznej, w której omówię Wam wszystkie wymagania dotyczące sprawdzenia odbiorczego oraz okresowego za pomocą oględzin i pomiarów zgodnie z normą PNHD 60 364-6 z 2016 roku. Oczywiście jest to norma ogólna, z której uzyskamy mnóstwo informacji. Oprócz niej wiele niezbędnej wiedzy uzyskamy w normach PNHD 60 364-1 w części 4.41. Więc oczywiście, żeby było jasne dla tych, którzy nigdy nie mieli do czynienia z normami, część szósta normy, czyli PNHD 60 364-6, jest to norma, która jakby scala wiele przepisów z niektórych norm, które wymieniłem, i jest traktowana jako ta główna norma, na bazie której powinniśmy wykonać prace kontrolno-pomiarowe. Tak więc to tak tytułem wstępu. Zaczynamy oczywiście od oględzin. Oględziny instalacji elektrycznej to proces wizualny. Oględziny powinny zawierać kontrolę poniższych elementów, o ile są one istotne. Punkt pierwszy. Sprawdzamy sposób ochrony przed porażeniem prądem elektrycznym operatorem systemu dystrybucyjnego. Tak więc sprawdzamy to wszystko i weryfikujemy. No i dobrnęliśmy do ostatniego punktu naszych oględzin, czyli dostępność urządzeń umożliwiającą wygodną obsługę, identyfikację i konserwację.